Czym jest owa kropka kwantowa, którą chcecie zmienić polski sektor odnawialnych źródeł energii, kiedy zawita w naszych domach? Kiedy nasze szyby rzeczywiście będą potrafiły zasilać nasze, naszą energię?
Tajemnicza kropka kwantowa to bardzo mały element składający się zaledwie z kilku atomów. Dzięki temu przyciąganie atomowe, przyciąganie elektronowe jest dużo mniejsze, więc te elektrony łatwiej pozyskać z takiego materiału. I to, co nasza firma dokonała, zdobyła technologię, nauczyła się tworzyć warstwy z tych kropek kwantowych na szybach, warstwy dość skomplikowane, zbudowane w taki sposób, żeby można było wyłapać te elektrony, przekazać na elektrodę zewnętrzną i dzięki temu ze zwykłej, pozornie wydawałoby się bardzo popularnej szyby mamy darmową energię, a do tego ta szyba dużo lepiej izoluje od ciepła, od zimna, czyli spełnia jeszcze dodatkowe funkcje. Taką szybę można instalować zarówno w budynkach, jak i w przemyśle automotive. Teraz wyobraźmy sobie te wszystkie auta na parkingu, które dzisiaj stoją, grzeją się w taki słoneczny dzień, jaki mamy dzisiaj, a w tym czasie zamiast grzać, mogłyby produkować energię, która zasilałaby akumulatory samochodów elektrycznych.
Jesteście pierwsi na świecie?
Tak, jesteśmy w tej technologii pierwsi na świecie, pierwsi komercjalizujemy technologię, lada moment otwieramy linię produkcyjną, dużą linię produkcyjną, docelowe moce, które chcemy osiągnąć w przyszłym roku, to sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych rocznie.